Cześć, witajcie na kanale megadyskont kropka p l. Dzisiaj takie maleństwa, ale za to coś, co lubicie najbardziej. My Little Pony, seria mini kucyków. Z tyłu opakowania mamy maleńkie okienko, przez które możemy podglądać, jaki kucyk znajduje się w środku. Czy już widzicie, kto to jest? Jestem ciekawa, czy możecie zgadnąć. W środku znajduje się figurka kucyka oraz mamy też pokazane wszystkie kucyki z tej serii. Możecie uzbierać je wszystkie. Oto kucyk Lilly Blossom. Czyż nie jest, nie jest piękny? Ciekawe, kto tutaj się znalazł. Tutaj jest Fluttershy. Fluttershy jest przecudowna. Spójrzcie, jaką ma długą grzywę i długi ogonek. Kuku! Kto jest w środku? Fizzypop. Spójrzcie, jakie ma bujne loki. A kto tu się schował? Może poznacie po symbolu. Sugar Grape. Ależ ona piękna. Następny kucyk. Hmm, tu zdradzają nam tylko kolory. Żółty i niebieski. Jestem ciekawa, czy wy już wiecie, który to z kucyków?
Lemon Hearts. Ma przepiękną niebieską grzywę, a jej ogon, spójrzcie, jaki lok! Pozostał nam jeszcze jeden kucyk. Tym razem Bumble Sweet z uroczą pszczółką na zadku. Spójrzcie, ależ ona piękna! Ale miałam szczęście, że trafiłam na wszystkie kucyki inne. Jestem ciekawa, który z kucyków jest waszym ulubionym. Piszcie koniecznie w komentarzach, który podoba wam się najbardziej. Jeżeli chcecie zobaczyć inne zabawki, to zaglądajcie na kanał megadyskont kropka p l.